Lady Gaga to jedna z bardziej popularnych piosenkarek na świecie. Muzyka artystki to głównie pop, choć wokalistka do muzyki popularnej przemyca wiele różnych gatunków i wiele swoich twarzy. Na koncie ma więc piosenki taneczne i wesołe, ale też mroczne i wręcz alternatywne. Czasem jej piosenki wydają się wręcz niepokojące. Na przykład utwór Aura, który muzycznie jest niezwykle dziwny, a jeśli dodamy do tego tekst o odbieraniu życia byłemu chłopakowi i wysłaniu narzędzia, którym się to zrobiło do Hollywood, otrzymamy naprawdę mroczny utwór. Niepokojący jest też klip do piosenki Born This Way, w którym Gaga daje życie nowemu gatunkowi istot, które będą rządziły na ziemi. Lady Gaga sama siebie nazywa tu matką potworów. Ogólnie gwiazda znana jest z wielu kontrowersji i niecodziennych sytuacji. Tym bardziej jeśli dołożymy do tego bardzo często, zbyt często jak na przypadki, epatowanie przez nią symbolami masońskimi, jak jedno oko symbolizujące wszechwiedzę, choć niektórzy uważają, że chodzi tu bardziej o kontrolę i to, że masoni dążą do całkowitej kontroli świata, stąd oko, które cały czas na nas patrzy i nigdy nie przestanie. W klipach Gagi symbol jednego oka pojawia się dość często, podobnie jak szachownica czy piramidy. To wszystko są symbole masońskie. Czy służą jakiejś tajemniczej promocji w świecie rozrywki, czy mają jakieś mroczniejsze podłoże, to pozostaje niepewne, ale wiele osób uważa, że jest tak, że artyści są pewnego rodzaju kukiełkami w rękach masonów, którzy chcą przejąć świat. Masoni wykorzystują sławę i popularność artystów, by wpływali na swoich fanów, którzy często są w nich tak zapatrzeni, że wierzą danemu artyście na słowo. Stąd te symbole masońskie, które podświadomie także mają na nas wpływać, nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy. Wiele gwiazd miało mówić o tym, choć nigdy do końca wprost, bo mogło się to skończyć końcem ich życia. Michael Jackson na przykład nawoływał do przebudzenia, twierdząc, że od lat jest niszczony. Potem wiele osób z jego grona twierdziło, że gwiazdor wiedział, że ktoś próbuje odebrać mu życie. Jim Carrey także w jednym z programów telewizyjnych w 2014 roku pokazywał symbol trójkąta i mówił, że jest to znak tych, którzy decydują o wszystkim. Tych, którzy spotykają się w lesie. Było to odwołanie do tajemniczych rytuałów tych osób, które mają się odbywać w lesie po cichu. To dlatego wiele osób uważa, że ci, którzy próbują przejąć świat, są satanistami, a nawet demonami, które według Apokalipsy świętego Jana pod przywództwem Antychrysta mają próbować przejąć świat.
Czy teraz do grona osób, które próbują wyłamać się z władzy tych istot, dołączyła artystka Lady Gaga? Kobieta w czasie wywiadu ujawniła naprawdę niezwykłe rzeczy. Lady Gaga powiedziała, co jest pomocą dla całej ludzkości i kto, a raczej co próbuje wyniszczyć ten świat. O kim mówiła Lady Gaga, posłuchajcie sami.
And crisis, what we all tend to do, right? Start pointing fingers. We think the bad guys are, where the evil is. We all start arguing, has different opinions about that. Not forget that hatred or evil, whatever you want to do, it's smart and it's invisible. It doesn't have a color. It doesn't have a race. It doesn't have a religion. It has no politics. It's an invisible snake that while it is planning to make its attack, it is thinking to itself, I divide my enemy into smaller, less I'm going to make them hate each other. Easier to take them down. We're all yelling at each other, trying to figure out which group it is that's causing the problem. We have to get rid of those labels. Are unified in our humanity.
Świetlisty krzyż nagrany na Ukrainie. Link do filmiku na ten temat w opisie.